Witam. Hare Krishna, Hare Rama. Chciałbym Państwu dzisiaj przedstawić przepis na racuszki bez jajek. Czasami mamy ochotę na coś słodkiego. Zupy już były, więc dzisiaj przedstawiam Państwu przepis na racuszki, placuszki usmażone na oleju roślinnym bez jajek. Do tego są potrzebne produkty: cukier, mleko, mąka pszenna, mąka kukurydziana, soda oczyszczona i olej oczywiście roślinny. Soda jest potrzebna po to, żeby placuszki urosły. Za chwilę działamy. Zapraszam. Za chwilę działamy. Mamy garnek, mamy patelnię. Na patelni będziemy smażyć racuszki. Najpierw do garnka wsypujemy mąkę. Ja dzisiaj wybiorę pół kilo mąki. Mąkę pszenną mamy. Teraz drugie tyle wsypujemy mąki kukurydzianej. Jeżeli wsypiemy kilogram mąki pszennej, to wsypujemy pół kilo mąki kukurydzianej. Dodajemy mleko. Jeżeli wsypaliśmy pół lit-, pół kilo mąki pszennej, to dodajemy pół litra mleka.
I dodajemy cukier. Cukier możemy dodać według własnego upodobania. Zależy, jak bardzo chcemy, żeby to było słodkie. Wlewamy też trochę oleju roślinnego. I dodajemy sodę oczyszczoną. Soda oczyszczona spowoduje, tak jak drożdże, że placuszki będą nam ładnie rosły. Gdzieś z pół łyżeczki sody. Na pół kilo pół łyżeczki sody, na pół kilo mąki. Teraz, kochani, musimy to dokładnie wymieszać. Jeżeli masa będzie za gęsta, a będzie, dolewamy trochę wody. Jeżeli byłaby, jeżeli za dużo dolejemy wody, to dodajemy trochę mąki. Masa musi być taka, że nie może być za gęsta, e, zbyt rzadka. Chyba że będziemy chcieli na tym samym przepisie usmażyć pączki. Do pączków musimy tak zrobić masę, żeby ulepić kuleczki. Ale dzisiaj będziemy smażyć placuszki. Teraz będę mieszał to wszystko. I dodam wody, bo jest masa gęsta. I będę do-, dobierał tyle wody, ile mi potrzeba, żeby była masa odpowiednia. Kochani, już wymieszałem. Mamy ma-, masę potrzebną nam na la-, placuszki. Teraz bierzemy olej roślinny, wlewamy do patelni, bo na tym oleju będziemy właśnie smażyć nasze placuszki. Później w trakcie smażenia będziemy też dolewać oleju, dlatego że czy placki, czy pączki piją olej, piją tłuszcz i będzie nam tego tłuszczu z patelni ubywać.
Załączamy grzanie i czekamy, aż olej się dobrze rozgrzeje. Nie trzeba za duży, za dużego grzania, bo przypali nam się, a za małe spowoduje, że nam się nie dopiecze. Teraz czekamy, aż patelnia nam się rozgrzeje, aż tłuszcz na patelni nam się rozgrzeje. Później ustawimy odpowiednią temperaturę i będziemy smażyć nasze placuszki. Olej nam już się rozgrzał. Teraz trzeba nakładać na patelnię masę. Placuszki nam już się smażą. Trzeba pamiętać, że jak za dużo dodamy, to w środku mogą się nie dosmażyć, a jak za mało, to się nam przypalą. I smażymy, smażymy nasze racuszki. <coughs> Przepraszam. Czekamy, aż z jednej strony dobrze się podpieką i później obrócimy je na drugą stronę. Mamy dwie łyżki drewniane, dlatego że drewniane łyżki nie porysują nam patelni. I patelnia może nam długo, długo być użyteczna. Placuszki już się z jednej strony trochę przypiekły, więc bierzemy i obracamy je na drugą stronę. Pięknie nam się smażą. Pięknie.
Widelec będzie potrzebny do wyjmowania placuszków z patelni. Nakujemy je i przełożymy na talerz. Tylko trzeba trochę poczekać, aż tłuszcz obcieknie. Ale jeszcze trzeba, jeszcze trzeba placuszki poobracać. Więc obracamy jeszcze znowu, żeby się podpiekły na drugiej stronie. Z powrotem. Jak będziemy zbyt krótko smażyć, to się w środku nie dosmażą. Ale za długo jak przypieczemy, to później będą przypieczone. Więc trzeba odpowiednio dobrać czas smażenia. Czas smażenia też zależy od temperatury. Dobrze. Mamy już placuszki i wyjmujemy je z patelni. Nakuwamy widelcem do góry, czekamy, aż olej obcieknie i kładziemy na patelnię. Nakuwamy do góry, czekamy, aż olej obcieknie i na talerzyk, sorry. Trzeba pamiętać, żeby co jakiś czas dolewać olej. Na razie jeszcze mamy dużo oleju. Troszeczkę podmieszamy masę. Warto co jakiś czas mieszać, żeby ona się nam równomiernie rozmieszała. I znowu nakładamy na patelnię.
I tak smażymy aż do końca, aż użyjemy całej masy, którą rozrobiliśmy. Życzę Państwu smacznego. Trochę słodkiego zawsze w życiu się przyda. Troszeczkę weselej będzie. Życzę Państwu, żeby Wam placuszki smakowały. Dziękuję ślicznie.